Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Szczepanik, z zawodu jestem lekarzem psychiatrii, ale obecnie pracuję jako redaktor. Do sklepu Sensi Hemp trafiłam w poszukiwaniu szminki do ust, ponieważ pierzchły mi usta, a słyszałam od znajomych, że na ulicy Mickiewicza dziewiętnaście w Rzeszowie są w sprzedaży bardzo skuteczne i dobre szminki. W związku z tym udałam się tam i tak zaczęła się moja przygoda z Sensi Hemp. Pozwolę sobie zademonstrować produkty sieci Sensi Hemp, które są produktami sprawdzonymi, pomagają w zrelaksowaniu się, pomagają w odprężeniu, dają przyjemne odczucie luzu, spokój i przy okazji działają miejscowo, bo trzeba tutaj zaznaczyć, że są to produkty działające i miejscowo, i ogólnoustrojowo. Ja osobiście skorzystałam z kilku produktów. Wśród nich jest szminka do ust, jest herbata z konopi siewnych, jest krem do rąk oraz olejki C B D. Chcę podkreślić, że tak jak mówił ojciec Klimuszko, wszędzie są apteki, ponieważ aptekami są zioła rosnące w lasach, na łąkach, w parkach, a jednym z tych ziół jest wyrób sieci Sensi Hemp, czyli konopia siewna, na bazie której wyprodukowano już wiele produktów sprawdzonych i skutecznych. Jednym z tych produktów jest szminka. Chciałam zademonstrować, jak wygląda. Łatwo się otwiera, jest barwy beżowej, lekko błyszczy. Jest ona bardzo skuteczna, jeżeli ktoś ma spierzchnięte, suche usta, gdyż po użyciu jej usta stają się wygładzone, nie odczuwa się takiej jakby kruchości, po prostu tego stanu zapalnego na ustach, a można ją bardzo łatwo rozprowadzić, co zademonstruję zaraz. Rozprowadza się po ustach. Nie ma smaku, jest bardzo przyjemna w odbiorze i od razu można poczuć taki spokój i ulgę. Chcę powiedzieć, że oprócz tego, że wygładza usta i działa przeciwzapalnie na różne stany, jeżeli ktoś ma przy okazji, to jeszcze działa relaksująco i po pewnym czasie przychodzi takie <laughs> uczucie odprężenia, które przyda się w tej chwili, bo akurat po prostu nagrywamy projekt o sieci Sensi Hemp. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków o recenzji na temat produktów Sensi Hemp.